Pomimo deszczu w sercu Zabrza gorące rytmy i świetna zabawa. Po raz kolejny w miniony weekend odbyła się kolejna edycja Zabrze Summer Festival, a publiczność bawiła się.
Super! Fantastycznie!
Wszystko jest tak e, fajnie urządzone, że po prostu mógłbym, mógłbym cały czas tu być.
Dużo ludzi i fajnie jest.
Kocham piosenki po prostu i tych, te utwory i tych wykonawców.
Pogoda dzisiaj nam troszeczkę nie dopisała, pokrzyżowała szyki, pada w tej chwili, ale widać, zabrzanie deszczu się nie boją, przyszli tłumnie i będą się doskonale bawić, bo przed nami koncert Kamila Bednarka. Myślę, że dla wielu miłośników muzyki największa gwiazda tegorocznego Summer Festiwalu.
I rzeczywiście tego wieczoru Bednarek rozgrzał zabrzańską widownię muzyką w klimacie reggae, ale zanim wkroczył na scenę, przed jego występem zagrali lokalni artyści oraz wschodząca gwiazda w świecie muzyki Tribbs.
Grało mi się wspaniale, jestem w totalnym szoku. W ogóle już rozmawiałem z moim przyjacielem tutaj, Albertem, i mówiłem, że on był bardzo optymistycznie nastawiony. Ja mówię, kurczę, pada, ludzie zostaną w domu, ludzie na pewno nie przyjdą, bo po co przychodzicie? Nawet jeśli pada od rana, no to ludzie wiedzą, że po prostu nie ma sensu wychodzić i mimo, że przestanie padać, to nie przyjdą. A, I nie wierzyłem do ostatniej chwili, zwłaszcza że dostawałem zdjęcia na Instagramie od fanów, że w sumie to prawie nikogo tam nie ma, ale jeszcze przed startem wszystkich koncertów. No i nie wiem, w tak krótkim czasie zebrała się taka, taki tłum osób, że byłem w totalnym szoku. Jeden z, z żywotniejszych koncertów, żywotniejsza publiczność, jaką spotkałem na swojej drodze, naprawdę. No i niesamowite odczucie.
Oddychajcie muzyką Zabrze!
Już graliśmy tutaj wiele razy, także kiedy pamiętam, kiedy zaczynałem w dwa tysiące dziesiątym roku, to właśnie tutaj zazwyczaj do, do klubu Wiatrak witaliśmy w tym klubie i ludzie szli po prostu do ostatniego tchu. To jest niesamowite, ja zawsze koszulkę wyciskałem po koncertach tutaj. Także dziękuję Wam za, za wyrozumiałość i za obecność przede wszystkim. Daliśmy radę.
I w Zabrzu nie zwalniamy tempa, bo przed nami jeszcze finałowy koncert połączony z zakończeniem wakacji, który odbędzie się dwudziestego siódmego sierpnia. Występy zostaną wzbogacone pokazami laserowymi, a na scenie wystąpi między innymi D J Hazel i Bueno Clinic.